Blackwater Industries.
Należy zwiększyć zasilanie i poziom tlenu tak, aby była możliwa swobodna praca. Pracownik Tami ma się ponownie zapoznać z obsługą tych systemów. Należy też przygotować zapas odżywki, który zapewni gotowość na wypadek rozwoju bazy.
Cześć, jestem Wenus. To już moja czwarta wyprawa i jeśli wszystko ułoży się po mojej myśli, to będę już mogła wrócić do domu.
Tu Stick, eh? Hej, czy możecie mi załatwić jedno z takich stanowisk wirtualnej rzeczywistości? Wyglądają świetnie.
Cześć, tu Tami. Lubię się napić. Jestem trochę smutna po tym, jak rzucił mnie chłopak numer 25. 25. w ciągu 2 lat. Żaden z niego książę.
Aktywacja kolonii. Przylot promu pracowniczego. Łóżko. Mesa. Niedobór odżywki. Dyskoteka. Przetwórnia odżywki. Śluza. Kolektor słoneczny. Nowy kolonizator dotarł na miejsce. Kolonizator Wenus. Nowy kolonizator dotarł na miejsce. Kolonizator Stick.
To ty tu jesteś szefem.
Nowy kolonizator dotarł na miejsce. Kolonizator Tami. Cele misji wypełnione. Światło.
Cokolwiek sobie życzysz.
Jasne, nie ma sprawy.
To ty tu jesteś szefem.
Cele misji wypełnione. Poziom zasilania 50%. Kolektor słoneczny. Światło.
Myślę, że ogarniają mnie smutasy.
Cele misji wypełnione.
Blackwater Industries.
Misja wygrana.
Blackwater Industries.
Końcowe przygotowania poprzedzające instrukcje dotyczące naszej misji. Poziom czystości bazy jest niski, co wpływa na morale załogi. Zmień sytuację, wykorzystując dostępne stacje czyszczące. Kabiny prysznicowe oraz obiekty rekreacyjne są już sprawne i dostępne dla załogi.
Stig i Tami już rzucają się sobie do gardeł. Lepiej się nimi zająć, zanim sprawy wymkną się spod kontroli. Cóż, przynajmniej mamy już prysznic. Zabierzmy się więc za wyczyszczenie mnie, ich i całej bazy.
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło.
Aktywacja kolonii. Stanowisko sprzątania. Kabina prysznicowa. Poziom zasilania 50%.
Wiadomość osobista.
Pozwól, że dam ci dobrą radę, jasne? Stig i Tami muszą poradzić sobie z własnymi problemami, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli.
Stanowisko sprzątania.
Przygotuj nam tu jakieś miejsce spotkań i każ Tami pogadać ze Stigiem.
Stanowisko konserwacyjne. Bieżnia. Światło. Brak dostępu do strefy zakazanej.
Światło. Brak dostępu do strefy zakazanej. Brak dostępu do strefy zakazanej. Światło.
Nie masz dostępu do tego obszaru. Brak dostępu do strefy zakazanej. Nie możesz budować poza znacznikami strefy. Nie masz dostępu do tego obszaru. Nie masz dostępu do tego obszaru zakazanej poza znacznikami strefy.
Nie możesz budować.
Nie możesz budować poza znacznikami strefy.
Brak dostępu do strefy zakazanej.
To ty tu jesteś szefem. O nie, nie to.
Haha, tak jest.
Kolonizator cele misji, kolonizator Stick.
<laughs> Tak długo jak dostarczają mi psychotropy, to ja jestem zadowolona.
Zostali przyjaciółmi.
Aha, racja.
Idę do pracy.
Wiadomość osobista.
Hej, patrzcie tam! Na krańcu bazy świecą takie śliczniutkie czerwone światełka.
Światło.
Kto je tam umieścił?
Wiadomość osobista.
Tami to są znaczniki strefy operacyjnej umieszczone tu przez statek zwiadowczy. Nie wolno nam ich przekraczać. Nie mówiłam ci już tego?
Wiadomość osobista.
Słyszałeś to, Stick? To brzmiało jak sygnał radiolokatora. Mam przeczucie, że niedługo coś się zacznie dziać.
Wiadomość osobista.
Tak, słyszałem. Wydaje mi się, że to dochodziło gdzieś z północy.
Światło.
Ej, wykonaj skan organiczny, co? Wydaje mi się, że mamy tu na zewnątrz lupulusy.
Kolektor słoneczny.
Ktoś będzie musiał tam wyjść i je wypalić, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli.
Światło. Cele misji wypełnione.
Blackwater Industries.
Misja wygrana.
Blackwater Industries.
Na północ od waszej pozycji wykryto złoża żelaza. Aby je odnaleźć, zbadaj nowo otwartą strefę i zlokalizuj sygnał znacznika. Poszukiwania wykazały też, że w okolicy znajdują się duże ilości gwałtownie rozprzestrzeniającej się roślinności oraz ślady prawdopodobnej działalności prymitywnych obcych. Zanim rozpocznie się wydobycie żelaza, należy usunąć tę roślinność.
Akta z działu kadr wskazują, że przynajmniej jedno z was jest kretynem. A poza tym wszyscy już chyba wiecie, kim jestem, więc możemy darować sobie uprzejmości. <laughs> Nasza firma jest bardzo zainteresowana planetą, na której się znajdujecie, oraz pobliskimi układami. Od tej chwili wasza załoga została dodana do mojej listy ulubionych na 8. miejscu. Gratuluję.
Katastrofa! Waterhouse będzie nas osobiście obserwował podczas tego zadania. I pomyśleć, że pod koniec roku chciałam przejść na emeryturę. A teraz, zanim to nastąpi, pewnie będę już martwa. Zapewne z powodu A. Wyczerpania, B. Obcych, którzy zeżrą mój mózg, C. Wydobycia jakiegoś nowego eksperymentalnego minerału wzbudzającego entuzjazm Waterhouse'a. Przynajmniej jesteśmy już zadomowieni i chyba dobrze, że mamy już pierwsze prawdziwe rozkazy.
Nazywam się Dean. Lubię regularnie zjeść, lubię czystość w bazie i potrzebuję własnego miejsca. Jeśli będziesz słuchał, co mówię, ułoży się nam świetnie.
Aktywacja kolonii. Otwieram strefę zakazaną. Przylot promu pracowniczego. Wykryto rozwój roślinności. Światło. Znacznik znaleziony. Śluza. Stanowisko karczowania.
To ty tu jesteś szefem.
Wiadomość osobista.
Że co? Będziemy mogli korzystać z kosmicznych skuterów? No, robi się coraz lepiej. <laughs>
Mała biokopuła. Korytarz. Steper. Wiosła treningowe. Bieżnia. Bankomat. Korytarz. Cele misji wypełnione. Nowy kolonizator dotarł na miejsce. Kolonizator D.
Dobra, zrobi się.
Poziom zasilania 60%.
Wiadomość osobista.
Cześć, jestem Wenus. Dobrze zobaczyć tu jakąś nową twarz. Słyszałam, że znasz się na medycynie. Nawet nie wiesz, jak mnie to cieszy.
Wiadomość osobista.
Hej, słyszałam, że w koledżu grałeś w drużynie koszykówki. Nie wiem jak tobie, ale mnie przydałaby się odrobina ćwiczeń. Szefostwo udostępniło nam przyrządy treningowe. Mądrze wydane pieniądze.
Finanse. Kontrola handlu. Warunki w bazie. Skan planetarny. Kolektor słoneczny. Baza jest atakowana. Cele misji wypełnione.
Wytyczne korporacji. Maksymalizacja zysku udziałowców.
Nie spodziewałem się po was zbyt wiele, ale udało się wam mile mnie zaskoczyć. Gratuluję.
Misja wygrana.
Blackwater Industries.
Masz zezwolenie na rozpoczęcie wydobycia żelaza. Rozbuduj magazyny i tam zgromadź uzyskany surowiec. Udostępniono stację medyczną na wypadek ukąszeń zmutowanych os.
Wreszcie mamy stację medyczną. Te ukąszenia os są straszliwie bolesne. Dlaczego zawsze musimy czekać, aż komuś stanie się krzywda, zanim udostępnią nam stacje medyczne?
Hej, Wenus! Ten nowy zna się na górnictwie? Bo jej wysokość Tami nie ma o tym bladego pojęcia.
Nie, wygląda na to, że to znów będzie spoczywać na naszych barkach, brachu.
Cześć, jestem Candy, 24 lata. Dziewczyna. <laughs> To mój pierwszy raz w kosmosie. To miejsce jest czadowe. Gdzie jest najbliższa kosmetyczka? Aktywacja kolonii. Przylot promu pracowniczego. Magazyny.
Światło. Magazyny. Sklep wirtualny. Ekstraktor żelaza.
To ty tu jesteś szefem.
Wiadomość osobista.
Cele misji wypełnione.
No i masz, Stick. Jesteś królem górnictwa, więc niechże wasza wysokość zabiera się do roboty.
Nowy kolonizator dotarł na miejsce.
Człowieku, nie ma szans.
Kolonizator Candy.
Nie mogę tego zrobić.
Poziom zasilania 70%.
To ja, Candy, mogę zaczynać.
Wiadomość osobista.
Mamy tu osy. Wygląda na to, że w innej dolinie znajduje się wielki rój.
Światło.
To stamtąd przylatują do nas przez pęknięcie na końcu jednej ze ścian kanionu.
Wiadomość osobista.
Świetnie. Nie mamy jeszcze żadnych systemów bojowych, więc zapewne nasze stacje medyczne będą pękać w szwach od nadmiaru ofiar ukąszeń.
Cóż, to ja pójdę odpocząć, dobra? Siema!
Heja!
Idę do pracy.
Wiadomość osobista.
Wydobyliśmy już praktycznie całe żelazo. Ciekawe, co jeszcze szykuje dla nas firma. Wygląda na to, że trochę tu posiedzimy.
Cele misji wypełnione. Misja wygrana.